Cześć, witajcie w kolejnym odcinku y, Strefy Pasy. Dzisiaj naszym gościem jest trener pierwszego zespołu Cracovii, pan Dawid Kroczek. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Y, chciałbym zacząć od tego, że pierwszy raz okazji, mieliśmy okazję z sobą rozmawiać przy okazji pana dołączenia do klubu. Wtedy jeszcze y, rozmawialiśmy głównie oczywiście o temacie drużyny rezerw i, i kierowaniu w metodologii szkolenia w starszych rocznikach w Akademii. I chciałem zacząć od tego, i, i gdybym wtedy panu powiedział, że za dwa, trzy miesiące będziemy rozmawiać w kontekście tego, że w dużej, w dużej mierze dzięki pana roli, zaangażowaniu Cracovia utrzymała się w Ekstraklasie i będziemy myśleć o planach na kolejny sezon, jaka byłaby pana reakcja?
Myślę, że takiego scenariusza nie wymyśliłby nikt, nawet na dobry film. To wszystko działo się bardzo dynamicznie, bardzo szybko i też sytuacyjnie, no bo wiadomo, że to wydaje mi się, że nie były żadne zaplanowane ruchy, tylko no, trzeba było działać bardzo doraźnie, także myślę, że na pewno byśmy w to nie uwierzyli.
I to, kontynuując ten temat, chciałem też podpytać o, o same kulisy pana decyzji o przejęciu zespołu, bo oczywiście patrząc tak czysto z, z boku, z perspektywy, była to wielka szansa na podjęcie ekstraklasowej pracy, ale też jednocześnie patrząc na kontekst tego, w jakim to było momencie i w jakim, jakiej sytuacji też była wtedy drużyna, była to, była to decyzja mimo wszystko dość ryzykowna. I też jak to wyglądało z pana perspektywy, jeśli chodzi o, o właśnie kulisy podjęcia tej decyzji i podjęcie tego, tego wyzwania.
Nie mogę powiedzieć, że miałem wątpliwości, no bo wydaje mi się, że to by było szaleństwo, jeżeli ktoś otrzymuje propozycję pracy w Ekstraklasie i miałby wątpliwości, jeszcze w takim miejscu, w jakim jest Cracovia, mówimy o możliwościach klubu, mówimy o kibicach, mówimy o stadionie, mówimy o bazie treningowej, to by było szaleństwo. Oczywiście sytuacja była dość skomplikowana, był bardzo wymagający terminarz i to gdzieś tam przez głowę przemijały się takie myśli, co będzie, kiedy to się nie uda tego zrealizować. Natomiast no czasem w życiu trzeba podejmować odważne decyzje i tak jak teraz widzimy, to się na pewno opłacało. Też mnie jako trenera w jakiś sposób to zbudowało, dało bardzo dużo doświadczenie i no nikt nie ma prawa żałować tej decyzji, a w szczególności ja.
A propos tych doświadczeń, bo też trochę bagażu pan zebrał w, w ciągu tych ostatnich tygodni, bo też ta końcówka była trochę jak taka kolejka górska, to znaczy po wygranej na terenie lidera, na, na buzowanej Jagiellonii przyszła porażka z Puszczą. Po świetnym występie i wysokiej wygranej z Górnikiem przyszła porażka we, we Wrocławiu. Czy to też był taki moment, gdzie musiał się pan wcielać trochę w rolę takiego psychologa, jeśli chodzi o, o drużynę?
Wydaje mi się, że trener cały czas musi pełnić taką rolę, to niezależnie czy się wygra, czy przegra, to mm, jest bardzo ważne, żeby umiejętnie zarządzać wygraną i umiejętnie zarządzać przegraną. To, to jakby jest nieodłączna rzecz, która, za którą trener odpowiada. Mimo tego, że to wiadomo, w piłce zawsze rozmawiamy, że to jest proces, trening, natomiast te sprawy dookoła drużynowe są bardzo ważne i to jest jakby nie tylko i wyłącznie moja rola, ale również rola sztabu i rola całej drużyny, abyśmy potrafili w tych trudnych momentach rozmawiać, znaleźć plan taki, który będzie jak najlepszy, jeżeli chodzi tutaj o nasz klub.
I to właśnie może ta sytuacja po meczu z Puszczą to, była, to był taki najtrudniejszy moment w, w tej rundzie wiosennej, to znaczy kwestia okoliczności tego spotkania też tego, że trochę pojawiło się też nerwów wśród kibiców, czy to wtedy było na, jakby moment, w którym trzeba było się najbardziej wykazać?
Wydaje mi się, że wszystkie spotkania były takim momentem, w którym trzeba było się wykazać. Nie jestem w stanie chyba wskazać, który moment był najtrudniejszy, bo jakby cały czas, dopóki to utrzymanie nie było pewne, to był trudny moment, bo mimo tego, że wygrywaliśmy, to dalej sytuacja w tabeli była bardzo napięta, bo jeżeli my wygraliśmy, to i również wygrała Korona, ta jakby różnica punktowa wcale nie była taka, taka wielka, żeby nam dawała komfort psychiczny przed kolejnymi spotkaniami, a już przed meczem z Rakowem stopniała do bardzo małej ilości punktów, w szczególności, że Korona też grała dzień przed, przed nami i już znaliśmy ten wynik, także to było dla nas, cały ten okres był dla nas wymagający.
Też w obrazkach po meczu z Rakowem, które możemy zobaczyć między innymi w naszych, w naszych kulisach, widać było, jak dużo, jak duże, jak, jak bardzo był to nerwowy moment, jak dużo pojawiło się tam emocji, jak to duże ciśnienie zeszło z pana i ze wszystkich zawodników, również oczywiście z kibiców. E, więc moje, moje pytanie, moje pytanie brzmi, czy to był taki najbardziej właśnie emocjonujący, najbardziej stresujący czas w pana dotychczasowej karierze?
Czy stresujący? Ciężko to nazwać, natomiast uważam, że to było największe wyzwanie, ten mecz przeciwko drużynie Rakowa Częstochowa. W szczególności po tej porażce we Wrocławiu musieliśmy bardzo szybko znaleźć rozwiązania na to, żeby zagrać dobry mecz, a przede wszystkim skutecznie zdobyć trzy punkty. Oczywiście piłka to jest sport emocji, to wszyscy jesteśmy ludźmi, to nie da się pewnych rzeczy jakby ukryć i schować. Każdemu z nas zależało na, na wygraniu tego spotkania i tak samo zawodnikom. No, większość piłkarzy schodząc z boiska miała łzy w oczach i to świadczy o tym, że naprawdę e, piłkarze chcieli bardzo mocno i jak, tak jak i również sztab, a to, e, chcieli bardzo mocno doprowadzić do celu, w którym Cracovia by została e, na poziomie ekstraklasy, tak samo pracownicy, tak samo sztab i to było dla nas bardzo istotne, e, także cieszę się, że to zrealizowaliśmy.
I też jeszcze, jeszcze nawiązując do, do, do scen po meczu z Rakowem, to <laughs> szybko pan się odnalazł w pasiastej atmosferze, mam na myśli debiut w roli gniazdowego po meczu. <laughs> jak, jak, jak odczucia, jak, tak jak może jakie były, jakie były <laughs> trochę kulisy tego, że, że postanowił pan złapać za mikrofon.
Znaczy, czy ja postanowiłem, to chyba nie tak do końca. Kibice mnie tam cały czas wołali, żebym wszedł na to gniazdo, także na pewno fajne doświadczenie, coś nowego, żeby trener chociaż przez chwilę mógł poprowadzić doping. Tak, Ostatni raz w tym sezonie tutaj u siebie w domu, dajmy maksa! Tak jak powiedziałem, no, robiliśmy to wszyscy we wspólnym interesie i też wiem, że bardzo kibicom zależało na tym, żebyśmy tutaj w szczególności u siebie pokazali się z dobrej strony i cieszę się, że my jako cała drużyna daliśmy radę i myślę, że te obrazki, które były na koniec meczu, zostaną wszystkim nam w pamięci, bo tak jak, tak jak powiedziałem, zawsze takie sceny wiążą się z emocjami, a, a tych rzeczy nie zapomina się do końca życia.
Też ta końcówka, mimo że trudna, właśnie mm, pokazała to, że mimo tego, że kibice to oczywiście mają prawo do, do różnych swoich ocen, do wyrażania swoich emocji, ale, ale są z drużyną mimo na dobre i na złe. Udało się w tej trudnej sytuacji nawiązać taką bardzo dużą więź. To też obrazki choćby przed meczem z Rakowem czy z Górnikiem, kiedy, kiedy jeszcze na rozgrzewce kibice zaprosili piłkarzy i dawali im, i dawali im do tego dodatkowej otuchy po to, żeby właśnie w tych najważniejszych momentach jeszcze, jeszcze byli w stanie wykrzesać siebie troszeczkę więcej.
Zgadzam się w stu procentach. Nikt nie może mieć pretensji do kibiców, jeżeli gramy tutaj mecz z Puszczą, przegrywamy go. W wielu elementach nie jesteśmy zespołem lepszym od przeciwnika, w szczególności w meczach domowych. Wiadomo, że no mecz z Puszczą, nazywając domowym, to jest takie trochę w cudzysłowie, no bo wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja. Niezależnie, czy to jest Puszcza, czy to jest inny przeciwnik, my musimy za każdym razem grać na maksimum, jeżeli chodzi o nasze zaangażowanie, zdyscyplinowanie i działania, które sobie nakreślamy. Jeżeli takich celów nie realizujemy, kibice mają prawo być źli, tu nikt nie ma do nikogo pretensji. Natomiast bardzo ważna była, była tutaj jakby ta nasza więź po tym, co się stało później, czyli przed meczem z Górnikiem, rozmowy z kibicami, które też prowadziliśmy, bo one też miały bardzo ważny wpływ na to, na to, co się stało i cieszę się, że wszyscy tutaj poszliśmy w jednym kierunku. Takim chyba kluczowym momentem było to, że w momencie, kiedy skończył się mecz we Wrocławiu, który dla nas był fatalny, no bo trzeba to nazwać po imieniu, podchodząc pod sektor dostaliśmy bardzo duże wsparcie i to pokazało, że no mimo tego potknięcia, które zdarzyło się no w bardzo ważnym momencie, bo, bo wiemy, jak później wzrosło ciśnienie, jeżeli chodzi o mecz z Rakowem, potrafiliśmy gdzieś tam te losy odwrócić, a przede wszystkim to wsparcie kibiców było jakby nieustające. Więc to jest bardzo ważne i jeżeli chcemy budować Cracovię od nowa, to właśnie w tych trudnych momentach powinniśmy być razem. Oczywiście nie zawsze to się uda i w piłce każdy, każda osoba, która ogląda mecze, wie o tym, że no nie zawsze da się wygrać i czasem będą lepsze, czasem gorsze momenty, czasem pewien sezon będzie lepszy, będzie obfitował w, w lepsze, lepsze mecze, a czasem będzie gorszy i, i ważne jest to, żebyśmy tutaj się gdzieś nie podzielili, tylko tworzyli to wspólne środowisko w jednym celu.
Tam też była taka bardzo wymowna scena po meczu ze Śląskiem, gdzie właśnie po, jeszcze pod sektorem gości stanęliście w takim jednym kółku wie, wielkim i to było też trochę na zasadzie pokazania tego, że okej, zdarzyło się potknięcie, ale wiemy, że dalej mamy w nogach jakby wszystko w swoich rękach i nogach, żeby, żeby ten założony cel osiągnąć i, yy, i to było też takie pokazanie, że trochę odcinamy to, co się stało teraz, tego wieczoru grubą kreską i po prostu skupiamy się już w pełni na tym, żeby dalej być skonsolidowani, być razem, żeby teraz to wszystko się tutaj nie, że tak powiem, brzydko nie, nie, nie rozłożyło, tylko żeby właśnie dalej po prostu mieć w głowie to, że, że, że ciągle wszystko jest w, w, jakby no w naszych rękach właśnie.
Zgadzam się, w piłkarzach jest duża energia, też wszyscy razem musimy się napędzać. Tak jak powiedziałem na początku, no piłka to są emocje i każdy z nas jest, jest normalnym człowiekiem. To, że, to, że niektórzy, że widać nas w telewizji, to, że Często dziennikarze publikują zdjęcia, prowadzą wywiady, to nie zmienia faktu tego, że wracając do domu, odcinać od tego wszystkiego, prowadzić normalne życie i bardzo ważne jest to, żebyśmy właśnie w tych trudnych momentach się wspierali. To też nie jest tak, że tylko my pełnimy tą rolę osób, które ciągną zespół w górę, bo tak samo zespół ciągnie nas. To są naprawdę długie rozmowy z zawodnikami, tak żebyśmy wszyscy potrafili właśnie ten ciężki moment przezwyciężyć. Także tak też to miało miejsce po meczu ze Śląskiem. Cieszę się, że nikt tutaj się nie załamał, tylko dalej konsekwentnie realizował cel i, i, i ten cel osiągnął. Tutaj prezes dotrzymał słowa, mogę pracować dalej w Cracovii. To było bardzo ważne, natomiast ja tego nie odbierałem takiej kategorii, że jak coś się wydarzy nie tak, to zaraz nie będę tutaj pracował, jakby nie paraliżował mnie lęk czy strach przed tym, że stracę pracę, bo jakby to nie jest tędy droga. No, musimy być odważni, podejmować odważne decyzje i brać za to odpowiedzialność. Wiem o tym, że często pojawiają się, się spostrzeżenia, że młodzi trenerzy nie mają doświadczenia, że nie dadzą rady, ale tak jak pokazuje życie już w kilku miejscach w Polsce, w kilku klubach, młodzi trenerzy robią dobrą pracę. Idzie nowa fala odważnych ludzi, kompetentnych, którzy radzą sobie na różnych płaszczyznach i, i też chciałbym podążać tą drogą. Ja dopiero zaczynam. Tutaj jest grupa młodych trenerów, tak jak widzimy obecny sezon, między innymi trener Siemieniec, który osiąga rewelacyjne wyniki z Jagiellonią i też chcielibyśmy podążać taką drogą i doprowadzić klub do takiej sytuacji. Tak jak powiedziałem, ta odwaga jest bardzo ważna i przede wszystkim no, nie można się bać popełnić błędu, bo te błędy będą się zdarzały. Każdy z nas popełnia te błędy. Natomiast ważne jest to, żebyśmy potrafili wyciągnąć z nich wnioski i dalej rozwijać się do przodu.
Poruszył pan temat trenera Siemieńca i też yy, chciałbym tylko troszeczkę nawiązać pod tym kątem, czy może nie tyle to było motywacją, ale czy, czy taka wizja właśnie tego, bo jakby nie patrzeć, ta historia trenera Siemieńca w Jagiellonii i pana tutaj jest dos- pod względem schematu wygląda trochę podobnie, tylko oczywiście no, kilkanaście miesięcy później. I też nie, nie, nie pytam pod kątem tego, żeby nakładać presję, że, że akurat ma, ma być to jeden do jednego i Cracovia przynajmniej tak jak, tak jak Jagiellonia w tym ma, ma bić się Mistrzostwo Polski, ale czy też to było takim pewną, może, może lepszą słowem będzie inspiracją do tego, że żeby pokazać i kibicom, i też wszystkim, czy ekspertom, wszystkim dookoła, że, że decyzja, mimo że wydawała się ryzykowna, no to jest też pewna droga, którą warto, wa, warto dać, warto, po, warto te, trochę tego zaufania dać i, i po prostu zobaczyć, co z tego wyniknie.
Na pewno przychodzi taki moment, w którym to zaufanie jest ważne i yy, ciężko jest jakby tak to jednoznacznie ocenić. Natomiast ta droga, którą podąża wiele już klubów, no bo to nie jest tylko przykład Adriana Siemieńca, tylko Dawida Szwargi czy Dawida Szulczka w Warcie, że młodzi trenerzy są w stanie na tym najwyższym poziomie też pracować i osiągać dobre rezultaty. Pytanie, jak to będzie oczywiście przez pryzmat czasu. Natomiast ja jestem stwierdzenia takiego, że niezależnie od sytuacji, niezależnie kto będzie trenerem i jaką szansę dostanie, to rynek weryfikuje pracę i jeśli będziesz pracował dobrze, będziesz skuteczny, no to będziesz pracował dalej. Jeżeli nie będziesz realizował tych zadań, które są, które są przy tym podstawione, będzie w twoje miejsce zatrudniony inny trener. Nikt do nikogo nie może mieć pretensji. I jakby z tego wychodzę z założenia. Nieważny jest wiek, to jest tak samo z piłkarzami. Często mówimy, że zawodnik jest za młody albo za stary, że trzeba go zmienić. To nie jest prawda. My rozmawiamy przez pryzmat tego, jak zawodnik prezentuje się w danej chwili. Nie ma dla mnie znaczenia, czy zawodnik pięć czy sześć lat temu miał kontuzję, czy zawodnik obecnie ma trzydzieści pięć lat, czy ma dziewiętnaście. Jeżeli w treningu w tygodniu wygląda dobrze, to dostaje szansę i wydaje mi się, że takie same kryteria są w stosunku do trenerów. Tutaj musimy być obiektywni i na daną chwilę szukać najlepszych rozwiązań, ale tak jak powiedziałem, tak jak piłkarze będzie weryfikował boisko i sezon, tak nas będą weryfikowane wyniki spotkań i rozwój zawodników, więc jakby to idzie ze sobą w parze.
Też w tej rundzie musiał pan trochę dokonywać takiej operacji na żywym organizmie, no bo trafił pan już do środowiska, które pracowało wcześniej w troszeczkę inny sposób i miał powierzony konkretny cel, do tego dochodzi oczywiście presja czasu, presja wyniku, presja sytuacji, która była w tamtym momencie w, w tabeli czy, czy, czy w samej drużynie. Teraz tego spokoju będzie troszeczkę więcej na wprowadzenie własnej wizji, na spokojną pracę z zespołem, więc, więc moje pytanie brzmi, jaka ma być ta Cracovia według wizji trenera Dawida Kroczka?
Na pewno mamy dobrze przepracowaną grę obronną i przejście z obrony do ataku. To były fundamenty, na które chcieliśmy postawić w tej sytuacji. Tak jak tutaj wspomniałeś, czasu było bardzo mało i tak naprawdę musieliśmy znaleźć najlepsze rozwiązanie na daną chwilę, które przyniesie zamierzony efekt. Dlatego postawiliśmy na takie funkcjonowanie drużyny, a nie inne. I szukaliśmy swoich szans po fazach przejściowych i tworzenia sytuacji bramkowych po odbiorze piłki. Z tego czasem może te statystyki wyglądały tak, że tych podań było mniej, tych podań celnych było mniej, natomiast no taki był zamysł, żeby grać w wolną przestrzeń i szukać możliwości strzelenia bramki po wyjściu do kontry. Uważam, że mamy do tego bardzo dobre predyspozycje. Teraz, jeżeli chcemy rozwijać zespół, musimy dołożyć kolejne elementy, musimy dołożyć elementy związane z atakiem pozycyjnym, z atakiem, kiedy przeciwnik będzie bronił nisko i na to będzie czas w okresie przygotowawczym, żebyśmy rozwijali, rozwijali takie koncepty. Zespół no, nie może być tylko i wyłącznie jednowymiarowy, bo też przeciwnicy będą się przygotowali do nas, będą nas analizowali i starali się wykluczyć nasze najmocniejsze cechy. Tak jak my przygotowaliśmy się bardzo mocno do spotkań z drużynami, którymi graliśmy, szukaliśmy ich słabych stron, tak samo my będziemy coraz mocniej analizowani i może w pierwsze tempo gdzieś tam wiele drużyn nie potraktowało nas poważnie z racji miejsca w tabeli. Tak teraz już tak na pewno nie będzie, więc musimy mieć na tyle umiejętności i rozwiązań, które pozwolą nam na prowadzenie skutecznej rywalizacji na boisku.
Kontynuując ten temat yy, i, i też nawiązując trochę do, do wielu pytań kibiców, którzy oczywiście już myślami wbiegają w, w letnie okienko transferowe, czy też ewentualnie właśnie budowa kadry po, na nowy sezon będzie też kierowana pod właśnie te aspekty, o których pan mówił, czyli na przykład właśnie poprawę gry w ataku pozycyjnym, gry, kiedy, kiedy przeciwnicy będą bronić się troszeczkę niżej niż, niż miało na przykład to miejsce w, w niektórych meczach w tej rundzie.
Na pewno tak. Ruchy transferowe mają na pewno na celu wzmocnić drużynę i doprowadzić do większej rywalizacji. Im jesteśmy w lepszym środowisku, tym my też stajemy się lepsi. To samo się tyczy sztabu. Jeżeli sztab idzie do przodu, to pracownicy stają się coraz lepsi. Tak samo jest z zawodnikami. Jeżeli funkcjonują w coraz lepszym środowisku, to też się rozwijają. Też chcemy doprowadzić do takiej sytuacji. Oczywiście rywalizacja ma być zdrowa. Każdy z zawodników ma walczyć o miejsce w składzie, więc w tym celu będziemy starali się iść.
Jakby miał pan wskazać jeden element, który panu, panu łącznie ze sztabem i też pod kątem właśnie tej pracy w, w, czasie tej, w czasie tej rundy wyszła najlepiej, bo ja mam jeden typ, ale <laughs> najpierw chciałbym usłyszeć to, to, to co, jak to wygląda z pana perspektywy, żeby może nie nakierować na jakąś odpowiedź.
Jeżeli miałbym to podsumować, to kurczę, jeden element jest ciężko, bo tych elementów było dużo, ale taki chyba najważniejszy był to, że byliśmy w tym najtrudniejszym momencie odważni jako drużyna i tutaj nie zwątpiliśmy w to, co robimy. Założyliśmy sobie pewne założenia wspólnie, bo to jest nasza wspólna rola. Zawodnicy też brali odpowiedzialność za to, co się dzieje na boisku i to jest bardzo dobre. Nie było tutaj spychologii, jak to się często mówi, czy też podziału, tylko rzeczywiście siadaliśmy, rozmawialiśmy o wielu kwestiach. To jest też ważne, że piłkarze biorą za to odpowiedzialność. Ja, tak jak powiedziałem, zaczynam pracę w Ekstraklasie, nie mam problemu z tym, że porozmawiam z jednym czy z drugim zawodnikiem, jak on widzi pewne sytuacje boiskowe, z racji tego, że ci piłkarze funkcjonują na poziomie Ekstraklasy od iluś lat. To nie jest żaden problem dla, dla trenera. Też cały czas się rozwijamy, cały czas się uczymy i to jest bardzo ważne, więc tutaj myślę, że taka spójność grupy, spójność naszej drużyny miała bardzo ważne i kluczowe znaczenie w kontekście naszego utrzymania.
Moje, mój typ troszeczkę się pokrył z tym, co, co pan powiedział, bo ja, ja konkretnie wskazałbym właśnie to, jak, jak drużyna się scaliła i też to, co, o czym rozmawialiśmy przed momentem na temat tej więzi z kibicami, że to wszyscy, wszyscy jakby razem połączyli się, wiedząc, że jest jeden, jeden, jeden nadrzędny cel i wydaje mi się, że to jest rzecz, która, na którą też właśnie bardzo uwagę zwraca, zwracają kibice, to jak drużyna zaczęła, mo, zaczęła mocno ze sobą funkcjonować. To też nawet widać po takich, wydawałoby się, małych sprawach, jak na przykład ogłoszenie przedłużenia kontraktu Otara Kakabadze, gdzie mnóstwo zawodników pisze, cieszy się, że będą dalej ze sobą współpracować. Też te jak, filmiki wrzucane do, do mediów społecznościowych, gdzie oni wspólnie razem y, siedzą, po siedzą, siedzą razem po sezonie, y, rozmawiając, czy, czy właśnie ciesząc się z, z osiągniętego celu. To jest też taki mocny, moim zdaniem, taki mocny element tego, że, że stworzyła się tu po prostu grupa ludzi, którzy, którzy wskoczą ze sobą w ogień.
Jeżeli miałem powiedzieć, czy to jest najważniejsze, to na pewno jest bardzo ważne i na tą chwilę bym to postawił na pierwszym miejscu, natomiast musimy również pamiętać o tym, że to będzie cały czas wystawiane na próbę i bardzo ważne, żebyśmy w tym wytrwali. Jeżeli w tym wytrwamy, to myślę, że może być naprawdę mocna drużyna.
Czego panu życzyć w kontekście nowego sezonu?
Przede wszystkim zdrowia, bo jak jest zdrowie, to, to jest wszystko. Eee, ciężko powiedzieć, czego tak żyć. Tak jak powiedziałem, no, są rzeczy, które są bardzo ważne i tutaj rozmawiam o rzeczach, które nie są związane z piłką. Eee, I również zdrowia dla drużyny, dla zawodników, dobrego podejścia i myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję panie trenerze za, za rozmowę. Wszyscy trzymamy kciuki, no i widzimy się w nowym sezonie.
Dziękuję.